Gramatyka, tworzenie przeczeń. Angielski od zera. Not versus no. Kiedy i jak stosować?
Not versus no, kiedy i jak stosować. Umiejętność tworzenia przeczeń w języku angielskim w relacjach różnych zdarzeń dla całej gamy czasów gramatycznych może sprawiać trudności, gdyż nie ma tu bezpośrednich analogii do języka polskiego. Wykład ten jest poświęcony roli wyrazów przeczących not i no w relacjach przeczących. Określnik negujący not służy do negowania czasownika.
He is not busy now. He isn't busy now.
On nie jest zajęty teraz. Określnik negujący no służy do negowania rzeczownika.
There are no books on the table.
Na stole nie ma w ogóle książek. Określnik przeczący not. Określnik przeczący not sam w sobie, oddzielnie, nie nadaje zdaniu charakteru przeczącego, dopiero w połączeniu z operatorem stosownym do rodzaju zdarzenia i czasu jego występowania powoduje, że zdanie nabiera charakteru przeczącego. Not w przeczeniach z czasownikiem to be, być, w formie jednowyrazowej. W relacjach faktów, stanów rzeczy i bytności, czasowniki to be w czasie teraźniejszym am
Is, are.
oraz w czasie przeszłym was, were samodzielnie tworzą przeczenia przez dodanie wyrazu not. Przykłady dla czasu present simple.
I am not tired at the moment.
Nie jestem w tym momencie zmęczony. Nic nie robię.
It is not warm today. It isn't warm today.
Dzisiaj nie jest ciepło. Wróciła zima.
She is not happy. She isn't happy.
Ona nie jest szczęśliwa. Tak wygląda.
They are not at home now. They aren't at home now.
Teraz nie ma ich w domu. Poszli na zakupy. Przykłady dla czasu past simple.
I was not tired at that moment. I wasn't tired at that moment.
Nie byłem zmęczony w tamtym momencie. Nic nie robiłem.
It was not warm yesterday. It wasn't warm yesterday.
Wczoraj nie było ciepło. Wróciła zima.
She was not happy then. She wasn't happy then.
Wtedy nie była szczęśliwa. Takie sprawiała wrażenie.
They were not at home before noon. They weren't at home before noon.
Przed południem nie było ich w domu. Poszli na zakupy. W relacjach czynności niedokonanych, czasowniki to be w czasie teraźniejszym am
Is, are.
oraz w czasie przeszłym was, were są nieprzetłumaczalnymi operatorami w czasach ciągłych i samodzielnie tworzą przeczenia przez dodanie wyrazu not.
Przykłady dla czasów present continuous i past continuous.
He is not doing it at this moment. He isn't doing it at this moment.
On nie robi tego w tym momencie, tylko zastanawia się nad tym.
He was not doing it at that moment. He wasn't doing it at that moment.
Nie robił tego w tamtym momencie, tylko zastanawiał się nad tym. W relacjach czynności w stronie biernej, czasowniki to be w czasie teraźniejszym am
Is, are.
oraz w czasie przeszłym was, were są przetłumaczalnymi operatorami i samodzielnie tworzą przeczenia przez dodanie wyrazu not. Przykłady dla czasów present simple i past simple strony biernej.
He is not invited to them. He isn't invited to them.
On nie jest zapraszany do nich. Pewnie jest jakiś powód.
He was not invited to them once. He wasn't invited to them once.
Kiedyś nie był zapraszany do nich. Ale to się zmieniło. Not w przeczeniach z czasownikiem to be, być, w formie złożonej. W relacjach faktów, stanów rzeczy i bytności, czasownik to be w czasie przyszłym will be oraz w czasach perfektowych have been, has been, had been i will have been tworzy przeczenia przez dodanie not po pierwszym operatorze. Przykłady dla czasu future simple.
I will not be tired tomorrow. I won't be tired tomorrow.
Jutro nie będę zmęczony. Nic nie będę robił.
They will not be at home in a moment. You won't be at home in a moment.
Nie będzie ich w domu za chwilę. Wybierają się na zakupy. Przykłady dla czasu present perfect.
I have not been there yet. I haven't been there yet.
Jeszcze nie byłem tam. Nie miałem do tej pory czasu.
He has not been back since yesterday. He hasn't been back since yesterday.
Nie wrócił od wczoraj. Zaczynamy się niepokoić. Przykłady dla czasu past perfect. Nie byłem tutaj do południa.
I had not been here by noon. I hadn't been here by noon.
Obiecałem, ale zapomniałem.
He had not been back by yesterday. He hadn't been back by yesterday.
Nie wrócił do wczoraj. Nie wiem, co o tym myśleć. Przykłady dla czasu future perfect.
I will not have been at home by noon. I won't have been at home by noon.
Nie będę w domu do południa. Jestem na wyjeździe i nie zdążę wrócić.
He will not have been back by the evening. He won't be back by the evening.
Nie wróci do wieczora. Tak oświadczył.
Not w przeczeniach z czasownikiem to have, mieć. W relacjach stanów posiadani z czasownikiem to have mieć, charakter przeczący relacji nadaje wyraz not dodawany do operatora stosownego do danego zakresu czasu rzeczywistego. Przykłady dla czasu present simple.
I do not have too much time for you. I don't have too much time for you.
Nie mam zbyt dużo czasu dla was. Nie liczcie na mnie.
He does not have two good ideas. He doesn't have two good ideas.
On nie miewa zbyt dobrych pomysłów. Bystry to on nie jest. Przykłady dla czasu past simple.
I did not have any time for you then. I didn't have any time for you then.
Nie miałem czasu dla was wtedy. Nie mogliście wtedy liczyć na mnie.
He did not have any dog in the past. He didn't have any dog in the past.
W przeszłości nie miał żadnego psa. Teraz jest miłośnikiem psów. W relacjach stanów posiadania z czasownikiem to have w czasie przyszłym will have oraz w czasach perfektowych have had, has had, had had, I will have had. Przeczenia tworzone są przez dodanie wyrazu not po pierwszym operatorze. Przykłady.
He will not have any time for you tomorrow. He won't have any time for you tomorrow.
Jutro nie będzie miał czasu dla ciebie. Musi coś nadrobić.
They have not had this book yet. They haven't had this book yet.
Oni jeszcze nie mają tej książki. Nie przysłali jej jeszcze. Not w przeczeniach z czasownikami wyrażającymi czynności dokonane. W relacjach czynności dokonanych z czasownikami wyrażającymi czynność, na przykład to write, pisać, charakter przeczący relacji nadaje wyraz not dodawany do operatora stosownego do danego zakresu czasu rzeczywistego. Przykłady w czasie present simple.
I do not work every Saturday. I don't work every Saturday.
Nie pracuję w każdą sobotę. W soboty zawsze odpoczywam.
He does not go abroad. He doesn't go abroad.
On nie wyjeżdża za granicę. Nie lubi obcych. Przykłady w czasie past simple.
I did not work every Saturday once. I didn't work every Saturday once.
Kiedyś nie pracowałem w każdą sobotę. Teraz przy braku kasy muszę.
He did not go abroad in the past. He didn't go abroad in the past.
Nie wyjeżdżał za granicę w przeszłości. Teraz to prawdziwy globetrotter. W relacjach czynności dokonanych z czasownikiem na przykład to write, pisać, w czasie przyszłym, will write oraz w czasach perfektowych have written, has written, had written i will have written. Charakter przeczący relacji nadaje wyraz not dodawany po pierwszym operatorze.
Przykłady.
He will not do it tomorrow. He won't do it tomorrow.
Jutro on nie zrobi tego. Ma inne plany.
They have not sung this song yet. They haven't sung this song yet.
Oni jeszcze nie zaśpiewali tej piosenki. Jeszcze zdążysz ją usłyszeć. Tworzenie przeczeń dla zdarzeń powtarzalnych za pomocą never, hardly ever i hardly. W relacjach zdarzeń powtarzalnych charakter przeczący relacji nadają okoliczniki częstotliwości. Never nigdy, hardly ever prawie nigdy i hardly prawie nie, bez dodawania operatora przeczącego. Przykłady.
He is never tired in the afternoon.
On nigdy nie jest zmęczony po południu. W pracy się nie przemęcza.
They were hardly ever angry at each other.
Prawie nigdy nie byli na siebie źli. Wszyscy im tego zazdrościli.
They have hardly ever had enough money.
Prawie nigdy nie mieli wystarczająco dużo pieniędzy. Do tej pory ciągle są na pożyczkach.
She has hardly worked this week.
Prawie nie pracowała w tym tygodniu. Nie przemęczała się.
His car was never repaired well.
Jego samochód nigdy nie był dobrze naprawiany. Aż do tej pory, gdy trafił na prawdziwego fachowca. Określnik negujący no. Określnik negujący no zdecydowanie neguje rzeczowniki w konstrukcji there
Is, are.
oraz w silnym przeczeniu z czasownikiem to have mieć we wszystkich zakresach czasu rzeczywistego. Przykłady.
There aren't any cups on the table at all.
Nie ma w ogóle żadnych filiżanek na stole. I mocniej.
There are no cups on the table.
Nie ma w ogóle żadnych filiżanek na stole.
I don't have any time for you at all.
W ogóle nie mam czasu dla ciebie. I mocniej.
I have no time for you.
W ogóle nie mam czasu dla ciebie. W krótkich odpowiedziach przeczących określnik negujący no deklaruje nasz stosunek do kwestii zawartej w pytaniu. Przykłady.
Is he busy now?
Czy on jest teraz zajęty?
No, he isn't.
Nie, nie jest.
Does she sing well?
Czy ona dobrze śpiewa?
No, she doesn't.
Nie, nie śpiewa. Zaimki negujące. Zaimki negujące. Nobody, No one. Nikt. Odnoszą się do ludzi. Nothing. Nic. Odnosi się do rzeczy. I nowhere. Nigdzie. Odnosi się do miejsc. Oraz none. Żaden. Odnosi się do ludzi i rzeczy. Z automatu nadają zdaniu, w którym występują, charakter przeczący, bez żadnego dodatkowego operatora przeczącego.
Przykłady.
There is nobody in that room.
Nie ma nikogo w tamtym pokoju.
There is nothing on the table.
Nic nie ma na stole.
No one knows anything about it.
Nikt nic o tym nie wie.
Nothing major is happening.
Nic wielkiego się nie dzieje.
I have been nowhere abroad this year.
Nigdzie za granicą nie byłem w tym roku.
It's none of your business.
To nie twój interes. To żaden twój interes. Podsumowanie. jeden. Określnik negujący, not, jest stosowany po czasowniku to be w formie jednowyrazowej, do negacji zdania, w którym występuje. dwa. Określnik negujący, not, jest stosowany po operatorze lub z operatorem w formie ściągniętej, czasownika to be w formie złożonej, czasownika to have oraz czasownika wyrażającego czynność, do negacji zdania, w którym występuje. trzy. Dla wzmocnienia negacji określnik negujący, no, może zastępować określnik not any z operatorem. cztery. W krótkich odpowiedziach przeczących określnik negujący, no, deklaruje nasz stosunek do kwestii zawartej w pytaniu. pięć. Zaimki negujące nobody, no one, nothing i nowhere oraz zaimek none same w sobie niosą negację.
Gramatyka, tworzenie przeczeń. Angielski od zera. Not versus no. Kiedy i jak stosować. Zapraszam na kolejny wykład z tego samego cyklu.